Cześć, witajcie.
A będę sławny?
Z tej strony Tanas, <laughs> idzie ze mną Petryk, Dawidek
Siema.
Elo.
i Seven.
Seven się nie odzywa, ja też witam swoich widzów, siemaneczko. Słyszeliście, kto z nami jest. Jest Tanasik, Petryk i Seven.
Normalnie ja.
No, elo.
Witajcie się, trzepaki.
Dzień dobry.
Dobra, jesteśmy tutaj w trójkę, ty, dobra, jest Tanas.
O, elo Dawidek.
No to lecimy silnikami.
Wszyscy są, jak zadymiarze, to idziemy na zadymkę.
No. Link do kanału Dawidka w opisie here.
I to samo u Tanasa pod spodem.
Tylko jaki killer jest? Mnie obchodzi to. Gdzie jest hak?
To może być ogarnięty. Chodźcie wszyscy, będziemy naprawiać jednego tego.
Silnik jest normalnie.
Wiem, wiem.
Nie zmieścimy się.
Kurwa, ktoś mi trąbi tu.
Jak my się tu nie zmieścimy, here.
Tylko trafiajcie, nie? Spację.
To ja was tu pilnuję.
Ty pilnuj, stój jako ten ochroniarz.
Do szafy się chowam.
Idzie tu.
Szafa here. Łe.
Ty Dawid Fedelu.
Ja to już mam stary dość tych chwil.
No co? Nie,
Killer, kto tu jest?
Traper jest.
nie kurwa, już mi wyjebał.
Jaki traper? Co to jest za killer?
Ten duży.
Ten co ma bear trapy.
Nie mów, że ten... Aha, dobra, wiem który. Ten co z traperów cię nawala? Dobra, idziemy, dawaj, dawajcie, naprawiamy ten silnik.
Łe. Koło mnie przebiegł.
Chodź tu.
Idzie tu.
Kurwa, biegnie za mną. I tu hak jest blisko, here. Kurwa.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to będzie robić akcję ewakuacji.
Dawaj, naprawimy ten silnik. Jeden będzie odganiał, drugi ściągnie Tanasa.
Kurwa, tu już ty. Tu hak już, here.
Szafa here, chowam się do szafy.
Dawaj, dawaj, rób wody ci, ten, napraw ten silnik.
Już, już, już.
Nie ściągaj się z haka.
Nie ściągaj, nie ściągaj, bo to jest dobra.
Dobra.
Dawajcie, wszyscy
Rozłożył pułapkę.
Zdupiłeś trochę weź.
podbiegnijmy, dawajcie.
<clears throat> Pułapkę rozłożył, here.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie za mną.
Dobra, poszedł.
Jest tutaj Manel.
Jak on mnie wyjaśnił na klatę teraz.
Wpadniesz w trapa.
Ściągaj mnie ktoś. Z pułapka.
Idzie, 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 idzie.
<laughs> Dawidka złapał.
No trudno, no.
Łe! Jak on tu stoi?
Jak wy musicie mi teraz pomóc.
Jak on tam stoi?
No na razie nie możemy aktualnie.
Co? Jak on mnie wyjaśnił.
Panie, wyjaśnijcie.
Czekaj, weź się nie pokazuj. Teraz już... Kurwa. XD.
Musicie mi pomóc, e.
Jak trapa będzie rozstawiał.
Dobra, ja się nie ruszam, nie? Bo to jest szkoda tego.
Panie będzie stał, nie?
Pa Dawid, co zrobię?
Jak ja se wiszę. Ale wy źle żeście to...
Normalnie?
Dawaj, drugi podbiegaj. Uciekaj, a drugi...
<laughs>
No jebany.
<laughs> Dobra akcja.
Róbcie zadymę, dawajcie, zadymkę.
Dawajcie, chodźcie.
Normalnie.
Ale on...
Weź jeden bądź przynętą, a drugi niech podbiegnie i tak będziemy... Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, zajebał mi, dawaj szybko.
Nie podbiegaj!
Wiem. On hook campi, wiesz?
O, podnosi mnie, dawać
Dawaj, dawaj teraz, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj Seven.
teraz.
Normalnie i chodźcie, uleczycie mnie teraz. Dawajcie, chodź.
Czekaj.
Teraz mnie, teraz mnie.
Chodź tutaj, bo mam szybkie leczenie.
Ej, dawajcie
Wiesz?
Dawaj, dawaj, dawaj.
mnie.
Chodź.
Tanas.
Tu chodź.
O kurde, ty też.
No stój, Dawid.
A czemu wy spierdalacie? Ja też nie żyję.
Jezu, jak ty leczysz szybko.
Wiesił mnie.
Aha, dobra, nie.
A jest tam koło ciebie gdzieś?
No, stoi tutaj.
Dobra, ja muszę grać teraz full ten. Wiecie.
Jak teraz jebnie, to po mnie.
Ma Isa Jusa, że jak stoi w miejscu, to nie słychać się serca.
Stoi w miejscu. Tu koło mnie.
No, kampi. Wiecie? Czyli to jest nubek.
Wiecie, co trzeba zrobić? Teraz tak, pytanie, kto jeszcze nie wisiał na haku?
I ja właśnie wiszę.
Ja wisiałem. Seven nie wisiał.
Czekaj, Tanas, ja wisiałem. Seven, ty musisz go odciągnąć, a ja go uratuję z haka.
To dawaj, chodź.
Dawaj, chodź, po cichu pod hak, tam gdzie on wisi. Ty go ten.
Pa, on się nie rusza, Manel.
No nie ruszę się.
Ale tak jak podbiegniesz, to będzie cię gonił, nie?
Ale widzisz, jestem przy nim.
To ściągaj go.
<laughs> Dobre.
Ciągnij go, on cię pierdolnie i będzie mył ten. Dawaj.
Nie, bo trap jest, nie opłaca się. Nie, on jest hook camperem, to jest człowiek.
Ruszył się.
Takie... Tak tylko nowy.
Jak jebany, chyba go jebło.
User joined your channel.
Normalnie.
Robicie, Dawidek, Tanas, Petryk i Seven?
Elo, my nagrywamy w tym momencie.
No właśnie, here.
A.
Dobra, padłem.
User left your channel.
Kurna.
Padłeś?
Padłem, padłem.
Dobra, ej, mamy cztery... O kurwa, on tam chodzi. Dobra.
No kurwa, czyż on do mnie idzie?
Robię silniki, ty.
No to jakaś low ranga.
No kurwa ty! Do mnie przyleciał jebany chuj.
Wyjaśnię cię na streamie, mówisz?
No. Skąd on mnie widział, kurwa? No nie wierzę, ty.
Ja was obserwuję.
Ja nie wierzę.
Ty, jak to został? A ty już jak cię teraz nabije, to
Wyjaśnił Tanasa.
Ta.
ten, tak? To dupa. Czekaj, gdzie ty silniki?
O, już tu hak jest, here.
Dawaj, robimy silniki.
No kurde, dobra.
Dobra, pokonałem.
Teraz będę spacjował.
Nie, ten do grania.
Ja będę... Spacja here, spacja here, normalnie here.
Ale on będzie stał przy tobie. Gdzie ty silnik?
Tu rozkłada chyba tego.
Ściągaj go, ściągaj od razu.
Nie, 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 czekaj. Taktycznie.
On tam stoi.
No ty zrób taktycznie, ja idę silniki naprawiać, bo zobacz, mamy 4 silniki.
Ale on kampi, ty, nie da się nic zrobić.
Za szafą jest, za szafą jest.
No bo on tak robi, no mogliśmy...
O, za szafą here.
To jest kamp.
Łe, już chuj po mnie.
Czekaj.
Ja pierdyle, zapatrzałem się, ty.
Normalnie? Łe.
Uratujesz to nas, czy nie, Seven?
Łe, idzie.
Dobra, uratował, ale już nie.
Kurwa, jebnął mnie.
No.
Teraz już po.
No nie, bo to...
Uciekaj, Tanas, uciekaj, Tanas, nie w tą stronę.
Leci za tobą, leci za tobą.
No, tutaj, no.
<laughs> Zanim ucieknę, to jest to.
Ja nie lubię tego.
Spokojnie, oni cię uratują.
Weź, ty, a gdzie ty jesteś? Idę ci pomóc.
Tanas spierdziela.
Ja uciekłem.
To dobrze, uciekaj.
Czekaj, ale ta gdzieś obok?
On za mną chyba.
Dobra, już
Ta, on za mną, dobra.
Tak.
Zabrał mnie już.
Wziął cię?
Ta.
No, już wziął.
Dobra, <laughs> nabiję cię.
Nabije mnie na butlę od tym barka.
Nabiję barka.
Wyjaśnij cię. Wyjaśnij cię, no, pa.
Wyjaśnię cię.
Łe.
Pa, jak cię wyjaśni.
No, ej, tu jestem,
Normalnie.
Od razu mnie zabiło, here.
naprawiaj się.
Ulecz mnie.
Wyjaśnił cię.
No suka mnie wyjaśnił.
No to możemy ugrać, normalnie.
No tak. Tylko nie da się złapać, nie? Bo on kampi.
Na spekta idziemy normalnie.
Dawaj, trzeba, jak będziemy wtrafiać na spację, to nie ma opcji, że nas ten...
Zobaczymy, co tam robią.
Idzie.
Seven here. Łe.
Kurwa, sorry.
No, to nieźle trafiłeś.
<laughs> Normalnie, dobra spacja.
Kogo goni? Sevena here.
Nie goni.
Gonicie?
<laughs> Seven dostał here.
Tak, mnie trafił, tak.
Ja jestem za tym drzewem po prawej, ale...
Seven co mu to przeszkoda here.
Widziałeś to?
Gdzie on jest?
Łe.
Seven tego tam taktycznie here.
Normalnie, Seven to kozak.
Papa, co on robi? Schowaj się do szafy, here.
Biegnie
Co to
Łe nie.
tu jebany.
było? Widziałeś to? Tanas.
No. Łe. Już.
A, już po.
Dobra. Nie było szału.
Dobra, ja cię uratuję. Wiesz, jak ja to robię taktycznie.
Pokaż taktykę tutaj.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Stoi koło Sevena.
Jest tutaj, no. Przy haku.
No dobra, nie.
Nabierze go już.
Ale nie skapnął się chyba, że przy haku. Ale ma Iron Graspa.
Gdzie ten hak?
No, to jest tego. Dobry perk.
Kurwa, gdzie ten hak? Ty!
Nie wiem, niesie mnie gdzieś.
Ale gdzie?
Nie na dół chyba.
Do piwnicy chyba.
Nie wiem właśnie. Do siebie.
No, to już pograne, stary, tam nie.
Ma Iron Graspa, czyli że się szybciej, dłużej wiglujesz.
Ale ja nie wiem, gdzie on cię zaniósł, ja cię nie widzę. Tak.
Ty, Seven uciekł.
Patrz, uciekł!
Dobrze, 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 dawaj, choć ja cię uleczę. Dawaj, dawaj.
Dawaj.
Ale go goni. Dawaj, zamykaj here.
Idzie, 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 idzie.
<laughs> Co był tam rzucił?
Wyjaśnił go.
Ucieknij mu, ja cię uleczę. My go ugramy, kurwa, lajtowo, normalnie. Patrz, ja zamiast silnik robić, gościu, idę silnik robić. Ty ucieknij mu.
Dobre.
Jak Dawidek tu silnik rozpala normalnie.
Normalnie.
Czterotłokowy. Ale 8, V8 here.
To chyba z twojego tego, traktora, here.
V8 here.
Normalnie? <laughs> W traktorze?
Normalnie. Szafa.
No stary, jak jestem sam, to ja nigdy trafić nie mogę na spację.
Oj.
Spokojnie, dasz radę. Łe.
A, już po.
Kurde.
Dobra, a kurwa, no trzy silniki chyba nie ma opcji.
No, raczej nie.
Musiałem to w ciul taktycznie robić, nie?
Zależy jego zaniesie, nie?
Ale dobra, no spróbuję, nie?
Cię znowu chyba na dół.
Zdążysz uciec.
Znowu na dół, here. Teraz krócił wyrąbany.
Wiggle, wiggle, wiggle.
A raczej już nie. Ty, uciekł.
A uciekł!
Uciekaj mu, schowaj się gdzieś, ja cię uleczę i to ugrywamy.
Jakie dymy!
No bo ty, Seven, masz dobry level, nie?
Dwy.
Perki, chłopie.
No.
Gdzie jesteś?
Pierwszemu.
To Dawidek rób silniki cały czas, nie?
No robię, robię, tylko...
Patrz, uciekłeś mu.
Dobra, schowaj się.
No nie, gdzieś tu jest już. Po prawej chyba.
Ale daleko.
Ten jest zrobiony? Ten zrobiony.
Dobra, pierwszemu.
Ta? No dobra, i powiedz mi, gdzie
Jebany.
No.
jesteś?
No ja się sam uleczę.
Ta?
Tylko mnie goni.
No normalnie. Łe.
Idzie, idzie, idzie.
No musiałem przerwać, wiesz.
Seven się jebnął.
Ja szukam silników, kuźwa.
Dobra, poszedł ode mnie. Na środku mapy gdzieś jest.
Dobra. To ja jestem po lewej stronie mapy chyba, wiesz?
No spoko.
Gdzie te silniki? Ja mam zawsze problem z...
No zawsze widać u góry
Żeby...
No.
silnik.
Jak u góry?
No takie lampy są.
No.
O tam widzisz naprzeciwko ciebie po prawej. Łe.
Łe! Przebiegł koło mnie!
<laughs> Widziałem to here.
Jak on tu gdzieś jest?
No, plecy. Na przód, łe.
Łe! Ej, bez jaj, stary!
No to za
Dobra, ja się mnie na sukę.
<laughs>
Ale jak on mnie, stary, widział?
Nie wiem.
Dobra, rób to, stary, ugrywasz. Dobra, ja go wigluję.
A ratować się?
Łe, no nie ma opcji, że się zwigluję. Już mnie chyba nie uratujesz.
No ta, bo mam perka. Zależy gdzie cię...
Łe, już hak.
Nie, bo on kampi, nie? No jeszcze masz połowę, no to nie dobiegnę do ciebie.
Łe.
Kampi, nie? Przy tobie.
Nie. Nie, no jest.
Ta
Nie słychać bicia
Rozkładam te
pułapkę.
serca.
gówno.
No to nie ma szans, nie ma szans już.
Jest, jest.
Biednego nie ma szans, ja ci powiem.
Ale trzymaj, Dawidek, nie?
Nie, dobra, ja idę szukać tego. Włazu.
Ale sfakałem to, ty. Ja myślałem, że on pobiegnie za mną, on jak zwykle mnie zrobił.
No najlepiej włazu, here.
Dobra, co? Puszczam spację, nie?
Nie, trzymaj jeszcze na razie.
No trzymaj jeszcze.
Ale on poszedł ode mnie. Ale nie zdążysz już chyba. O.
Chyba że właz znajdzie.
No właśnie szukam.
Dobra, Dawidek, here. Zaraz się pokażę właz.
Tylko mnie jest, menel?
Jest gdzieś właz.
Ach, takie to życie. Dobra, zobaczymy, jak Seven sobie radzi. Respekt.
To nie wyświetlali ten właz jeszcze, co?
No nie, szukam go po dźwięku, można go znaleźć. Tylko może być też w budynku głównym, nie?
Mnie zawsze śmieszyło, jak ta murzynka chodzi, nie?
Normalnie.
Dobra. Zadymiara.
Mówisz tak normalnie?
No.
Zadymka?
<laughs> Co to jest ten twój perk taki, kurde, zielony, taka ręka i ten?
Szukamy. Że sam się mogę leczyć.
Aha, że możesz się sam ten, dobra. A ten kot?
Że widzę typa, jak się na mnie patrzy przez ścianę z 36 metrów nawet. Jak podchodzi.
Lol.
I podczas tego, jak jestem w stresie, to szybciej robię. I healuję.
Tu hak ktoś zniszczył chyba. To haka nie ma here.
No, coś tu poległ.
Pewnie Petryk.
To możliwe, że ja. Nie, tam ja.
Chyba ja.
Bo tu silnik jest niedaleko akurat.
Masz silnik nieskończony chyba tu, no.
Nie, tutaj ja. Nie, Tanas.
No co?
To ja poległem.
Nie robisz tego silnika?
Jak on zrobiony?
Na razie się nie opłaca, nie?
Czemu?
Tutaj się dowie, że tu jestem.
No.
To uciekniesz mu przecież.
Jak wyjście znajdzie?
Jest tu gdzieś.
Łe.
Gdzie on jest?
No, w budynku był.
Patrz, widzicie?
Jedzie. Nie, spokojnie.
LOL. Ale to wyglądało, jakby biegł na niego, nie?
No.
Patrzy się na mnie teraz. No dobra, już się.
Dobra, spieprzył.
No ja bym zrobił ten silnik na twoim miejscu. Pobiegł wzdłuż mapy.
Po co, jak włas można znaleźć niby, nie? Łe.
O, blisko jest.
Ty, a ten włas od którego silnika? A nie, bo ty możesz...
Od jednej osoby.
A jak jesteś ostatni, to masz włas, tak?
Tak. Tylko on może być w budynku, nie?
On gdzieś... A może, ale mi się zdaje, że te włazy są przy silnikach.
Nie, nie, nie. Tu też kiedyś był u was.
No mówię ci.
W tym budynku też może tam być. No to trudno, bo trzeba z 10 metrów podejść, żeby go usłyszeć. Dobra, się wezmę za naprawianie. Może.
Teraz lipa, stary, bo on pewnie włączył niewidzialność i nie będzie słyszał jego bicia serca.
On nie jest niewidzialny. On tylko jak stoi jest, nie słychać bicia serca.
Ten koleś jest.
Jak to jest widzialny. Idę do domu tego.
Tak?
Tak. Zobaczymy, jaka zadymka w domu jest.
<clears throat> Normalnie. Ktoś tu poległ.
To ja.
Jak się wisiało, here?
Zajebiście, here.
Niczosław.
Nie, tu nie ma raczej. Gdzie to gówno jest?
Żebyś miał z dwa silniki zrobione.
No właśnie, teraz idę do silnika. Muszę go zbejtować.
A ile zrobiliśmy?
Wiesz co, zrób sobie jakiś jeden czysty.
Dwa.
Aha, okej.
Później podbiegnij do tego, co jest już rozpoczęty, nie?
No.
Jak tu szafa here jest.
Normalnie.
To nasza ulubiona rzecz, kurwa, w tej grze.
Dobra, tam jest silnik.
Normalnie Tanas?
No szafa, normalnie, moja ulubiona.
Gdzie wy macie tutaj jakieś światła przy silniku? Jak to wygląda? Pokaż.
No patrz na górze.
Aha, takie coś, dobra.
A jak zrobisz, to się świeci. Jak ten prawie już chodzi.
To chyba ja go, wiesz, zacząłem.
Ta, to ty.
Tak? Ja?
No.
Chyba, no. Ja go zacząłem robić, on mnie wtedy tutaj dopadł, wiesz.
Wyjaśnił cię.
No. On kampi chyba przy tym włazie, skoro nie chodzi po mapie. Tak mi się wydaje.
Jak ty sobie chyba haki możesz niszczyć, nie?
Nie.
No nie.
Nie mam tego perka.
Jak będzie na niszczenie haków, to już easy takie, że...
No, to jest sabotage. To mają tylko typki, nie?
Mhm.
Ten Chiniol i ten Amerykanin. Dobra.
Niszczenie haków jest dobre, nie?
No.
No.
A to jak mu zniszczysz haki, to co wtedy? On musi
No nic.
No to...
was... A
Nie, w piwnicy nie
Musisz...
może wygrać?
możesz. Tylko... Piwnica zawsze zostaje, nie możesz niszczyć haków w piwnicy. A tak to wszystko na mapie.
To i tak zanim dojdzie, to...
No. Chyba że ma Iron Graspa na trzecim poziomie. To nawet jakby z drugiej końca mapy szedł, to byś nie zwiglował.
Serio?
No.
LOL.
A w ogóle słyszeliście o takim perku NOED?
To pozdro. Nie.
No one escape left. Jeśli są kraty otworzone, escape'y, nie?
Mhm.
Exity, no to jak on cię walnie, to na hita cię zdejmuje.
Pozdro.
LOL.
Już byłem ten ofiarą takiego czegoś. Tylko że padłem i od razu uciekłem, bo jestem osiągnięcie za to.
Jak to silnik?
Tu masz silnik, here.
No chyba kampi, wiesz, tak mi się wydaje.
Ciekawe, ile punktów będzie miał Seven.
Może przy tym włazie kampi.
No tak. Tak sądzę właśnie.
W jakim włazie?
Przy tym do wyjścia.
No przy tym co go szukałem.
Ale to on to widzi?
No nie, też tego poszukał pewnie, nie?
Może on szybciej biega, here.
No. Idzie do mnie.
Łe. Ja słyszę te bicie serca, nie?
<laughs> No.
Poszedł.
A jak biegniesz na shifcie, to on słyszy to, nie?
Widzi ślady.
To nieźle. A my z Dawidkiem od razu biegali, nie?
A, to dlatego nieraz kuźwa ten. Dobra.
No.
Jak słyszysz bicie serca, to nie ma sensu sprintować, tylko powoli się wycofać, no.
Tylko na spokojnie.
Ale mi zlagowało tutaj, a wam?
Też.
Może trochę.
Dobra.
Powinien być jeszcze perk, gdzie szybciej naprawiasz te silniki, nie?
Jest perk, że po prostu klikniesz i się naprawia sam. Automatycznie jeden.
Mówisz, Seven, że wyjaśnisz to normalnie?
No. Się boję, że tu przyjdzie, wiesz?
Już idzie.
Nie, on nie przyjdzie.
Właśnie patrzę z której strony.
Ty.
No.
No, poszedł sobie.
A chociaż?
Chociaż...
A, pobiegł.
Poszedł, poszedł.
No.
Gdzie to ten?
No gdzie ten właz?
Wyjście jest tutaj.
A teraz mam lipę, bo trzy silniki będzie krążył wokół nich, nie? Dobra, ogarniemy. Wiem, że na pewno jeden na schodach był.
A on widzi te silniki jakoś, nie?
Czy...
No, on ma takie wallhacka, nie?
No, no. Tylko nie widzi, który jest naprawiony, a który nie.
No, tylko słyszy, kto naprawia. Albo który działa. Też jest ten perk taki do Wraitha i Nurse, że jak straszycie wrony, to ona widzi gdzie, nie?
Łe.
Dobra. Teraz najgorsze miejsca tych silników są, powiem wam.
Normalnie.
No, nie ma gdzie uciekać.
Tam jest silnik.
Wiem, widzę.
No jest.
Odpalony nawet bardzo.
No napierdziela nieźle.
Nie idzie.
Łe.
Nie wiem, czy się nie widział.
Nie.
Nie. Ale kręci się koło tych silników.
Ale on tak krąży najlepiej.
No i dobra, ja bym teraz poszedł, nie? Tutaj szybko i naprawiał.
Taki mam plan. No, połowa.
Łe, dobra, easy.
Zaraz tu przyjdzie i tak.
Już idzie. Chociaż.
Ugrywasz to.
Normalnie. Jesteś.
Jeszcze możesz mieć takiego pecha, że on podejdzie do drzwi stary, tych akurat, w których będziesz uciekał. I nie będzie słyszał jego serca, bo będzie stał, a nagle jeb.
No.
Nie no, nie będzie to raczej, bo to 4 sekundy musi stać w miejscu.
Ja to jak tu wyjście od razu.
No, ale on na 100% tu podejdzie. To mogę się założyć. Muszę przeczekać to. No i pewnie sprawdzić drzewa.
Już tam po prawej jest.
Aha, widzę, widzę.
Pomyśli pewnie, że do drugiego poszłeś.
Nie.
Nie.
Nie, jest tu.
Nie wiem, czy się nie widział.
Nie, nie, nie.
Nie.
Czy on stanął, czy co? Nie, dobra, chodzi.
Tak, jest to, ale
Nie, nie, nie.
Tam biega.
Chodzi tam.
on patrzy, stary, widzisz.
Tam widać.
No patrzy i idzie tutaj.
Idzie tutaj.
O kurwa, wiesz, że on teraz przyjdzie, tu patrz.
Łe.
Ale go robi, nie wierzę.
No i dobra, dawaj, podbiegasz i... Łe!
Łe, idzie.
Dobra, widział cię chyba.
Widział cię, teraz cię widział, Seven, na stówę.
Nie widział.
No, no, na stół.
Jakim cudem?
Co za idiota.
Lel.
Spoko, spoko, wiem, kiedy mnie widział. Tylko dziwne, że on biega ciągle tutaj. Dobra, to będę siedział całą grę. Trudno.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, jest tam na daleko, robisz go.
No. Jest tam.
Biegnie tu do ciebie.
O nie, o nie, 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 nie. Jest źle. No to będzie hardkorowe.
Łe!
O, ja pier...
Łe!
Lel.
Dawaj, dawaj, na szybkości, bo on teraz ten. No i dobra, robisz to. Idzie, idzie!
Wraca, idzie, idzie! <laughs> Spierdalaj!
Łe.
Ja pierdolę, jak to przegrasz, to nie uwierzę.
Łe.
Ja wiesz, że on tu wejdzie?
Łe.
Łe!
Co? <laughs> Ja. Pozdro.
Ja pierdolę, ale... Pakany ten killer jest. Ale on już wie, że tu jesteś.
Kampie. No jest tutaj. No co za menel tu chodzi?
Gdzie?
Będzie tutaj stało teraz.
Na perku go widzę.
Dobra, stracę go z perka i zapieprzam. Do exitu innego. Stoi w miejscu. Bo na perku go idę.
Jebany.
Najlepiej.
Nagrywasz coś jeszcze tam?
Normalnie.
Normalnie, ja też.
Ile tam minut masz?
Dobry odcinek, kurwa. Ja 22, a ty?
Nie wiem.
No trzeba to tak zrobić. Jak on stoi w miejscu.
On tego nie słyszy?
No nie, no pewnie tego nie widzi, skoro daleko jest, nie? Bo ślady znikają po 10 sekundach.
Nie, to gitara się ma. Tylko trzeba ugrać.
On pewnie myśli, że kampie ciągle. Na ten escape.
Jak już tyle zrobiłeś go, no to...
No, to musisz, stary, to ugrać, bo to... Tak go porobiłeś, kurwa, to musi być jeszcze happy end.
Musi, musi.
Normalnie.
Najpierw trzeba wyjście znaleźć.
Tu gdzieś było. To nie było tu na lewo?
Lecimy. Nie wiem, lecę wzdłuż, nie?
Lol.
Tu gdzieś. Tam coś jest.
A to nie było tu, gdzie ja byłem z nim, nie no.
Ale były dwa wyjścia.
Jest tam!
No jest, bez kitu. Widać go stąd.
Dwa wyjścia czy... No dobra, idzie do mnie.
Oj.
Łe. Łe.
Już chyba widział.
Ta, ale...
On tu gdzieś jest.
Ja nie... No ta, ale ja nie wiem, gdzie jest drugie wyjście, ty.
No gdzieś tutaj powinno być. Na tej ścianie tu po prawej.
No co ty właśnie, nie wiem.
No ale on właśnie gdzieś tam ten. Pokazywało się.
No.
No dobra, on tam ciągle chodzi, nie?
To gdzieś tutaj musiało być.
No widać go w oddali. Dobra, tak zrobię.
Kurwa, wiem, że tutaj gdzieś ten.
No tu się pokazywało, ale nie ma, nie?
Może tam na prawo bardziej od niego.
Może. Bo on tak właśnie biegał jakoś tutaj, wiesz.
Możliwe.
No. No ale spróbuję.
Kurwa, duża ta mapa jest, nie? Niby taka...
No.
No, to jest dużo. No faktycznie.
Mógłby się włas pojawić, here.
Czy nie?
No ale nie możliwe, żeby było jedno wyjście, nie?
No nie, bo wyświetliło się, no.
Nie, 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 były dwa, bo się paliło.
Dwa na pewno.
Na stówę, no. Jest tam, nie, dobra, to nie wyjście.
No tam jedno to. Menel tam jest,
Stoi tam.
Nie, nie, bo jakby było jedno stare, to byłoby nie fair, bo on by mógł stać przy tym wyjściu, nie?
widać.
No i co wtedy?
No.
Ty, a może są dwa koło siebie?
Nie, tam by stanął na środku i chuj.
No właśnie on tak robi.
No bez kitu on biega między tym a tym.
No to dobra, jesteś fizyk, podejdź do tego, tam gdzie żeś był. Tam masz połowę otworzonego.
Próbuj tak jak wcześniej, nie?
Otwieraj po kawałku i chuj no.
Może się uda.
Stoi teraz w miejscu gdzieś. Dobra, tam jest.
Gdzie?
No tu jest jedno wyjście, widziałem go. No jedno tu jest, ty. Dobra zadymka. A drugie?
Nie, ale to jest chore jak on.
On biegnie gdzieś.
Szkoda, że nie można mu napisać, bym mu napisał. Że już uciekam, po chuja jeszcze grać.
Normalnie?
Nie no, on stoi przy tym wyjściu.
Tak.
O ty klapa, here.
Nice, ty. Udało.
Łe.
Nareszcie Seven porobił.
Porobieni, here.
Kończymy odcineczek.
No.
Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę, subika, wpadnijcie do Tanasa na kanał, link w opisie.
Dokładnie. Do Dawidka też, link w opisie normalnie.
I widzimy się w następnym odcinku. Sayonara, piona.
Elo.
Nara.
Nara.